Uważajcie, chłopaki, patrzcie na to.
Uff.
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up.
To było cienkie. To teraz popatrzcie na nas.
Patrzcie na nas!
Teraz wy pokażcie, na co was stać.
Secure the bag, yeah, I get the bus.
Ej, chłopaki, trzymajcie dystans.
Widzicie, jesteśmy fajniejsi.
Nie, chłopaki. No co, dziewczyny, pokażemy im, kto jest najlepszy?
Najlepszy taniec.
No i co, chłopaki? Widzieliście, co potrafimy?
Patrzcie na to. Kurczę, piłka się porysowała. Kev, patrz, cyrk pojechał, ale klauny zostały.
No, co za klauny.
Kopiują mój taniec, ten o.
Przestań, Dima, ten taniec jest z TikToka.
Nie, Kev, ja go stworzyłem.
Dima, przestań już, Diana po prostu lubi ten taniec, a ty skopiowałeś to, co robił Panton.
Co, cicho? Panton, Panton, Smajlik, Panton, ciągle to samo.
Dimeczka, nie złość się już.
Nienawidzę ich.
Ej, chłopaki, jesteście bezczelni.
Na co sobie pozwalacie?
Artem, jestem dla ciebie workiem treningowym.
Marusia, cicho, to rodzaj tańca. Fajni faceci tańczą tylko modne tańce.
Marusia, masz coś przeciwko mojemu pseudonimowi worek treningowy? Słuchaj, Julia, to nie chodzi o ciebie, a ciebie ostrzegałam, Artem.
I co, powiesz o tym swojemu bratu? Przyjdzie ze mną pogadać, co?
Gigi, dzwoń!
Ja już dzwonię, Marusia!
Wiecie, chłopaki, macie kłopoty, zaraz przyjdzie brat Marusi.
No co?
Co?
Hej, impreza, pozwólcie piłkarzom przejść.
Idziemy do stołówki. Przejdźcie dookoła. Co za klauny.
Dobra, chodźmy.
O, futboliści, a wy co tu robicie? Idźcie stąd.
Przechodzimy.
Najpierw wychodzą damy.
Najpierw wychodzą damy.
Mam ich dość. Mam nadzieję, że wszystkiego nie zeżarły.
No, może zostało trochę kompotu.
Ej, ej!
Ej! Co wy robicie?
Dziewczyny, rozstajemy się z wami.
Jak?
Jak?
Jak to jak? Tak, tak, ciągle się popisujecie. Dokładnie, nie potrzebujemy takich dziewczyn jak wy.
Wiecie co, chłopaki, wy jesteście nam niepotrzebni.
Niepotrzebni.
O wow, patrzcie na to, to była tylko kwestia czasu, zanim to się stanie. Tego można było się spodziewać, nie pasujecie do siebie. Ale fajnie, już nie tylko ja i Nat będziemy singielkami w szkole. Aha, już nie jesteśmy same.
Co, zadowolone z naszego nieszczęścia?
Idźcie sobie.
Wiecie co? Znajdziemy sobie silniejszych chłopaków.
Silnych? A my, że niby co, jesteśmy słabi? Chodźcie tu!
Idź stąd, nie pozwalaj sobie na to.
Dajcie nam spokój.
Nie chcemy już z wami gadać.
Dziewczyny, nie zapominajcie, że zaraz po treningu mamy test do napisania.
Co? Jaki test? Niczego się nie uczyłam. Ja też, dlaczego nic o tym nie wiem?
Ja też się nie przygotowałam. A z jakiego przedmiotu? Dziewczyny, test jest z biologii.
Rany, mam nadzieję, że skończyły się nasze kartkówki.
To pewien problem, że nie jesteście przygotowane.
Browasty, cicho, to nie jest śmieszne. Dziewczyny, wy też się nie uczyłyście? Laila, ja chciałam ściągać od ciebie na teście.
Aha, już to widzę, chcesz oszukiwać. Nie uczyłam się do testu.
A niech to, dziewczyny, co teraz będzie?
Nie wiecie, co robić? Musicie się rozchorować.
No to mamy problem.
Lepsze to niż dostać jedynkę.
Dziewczyny, a może w jakiś sposób ominie nas test? Powiemy, że trener nas zatrzymał. Test jest zaraz po treningu.
No zjedz ołówek, a potem do pielęgniarki.
Tak, wypiszę wam zwolnienie, jesteście wolne.
Posłuchajcie, chłopaki, nie zamierzam jeść ołówka. Ołówki są niezdrowe, nie wolno ich jeść.
Można od tego dostać gorączki. Jana, nawet nie próbuj.
Jana, nawet nie próbuj.
Mniam.
Dobra dziewczyny, jak zdecydujecie się na wagary, to dajcie znać, pójdziemy z wami.
Do zobaczenia, dziewczyny, czas na trening.
Dobra, jak coś wymyślimy, to zadzwonię do ciebie.
Dobra Jana, do zobaczenia potem.
Papa Browasty, mam nadzieję, że znajdziemy jakieś wyjście.
Dziewczyny.
Papa!
Papa! I co zrobimy? No nie wiem.
Dziewczynki.
No co?
Nat!
Nat! Jesteś szalona? Oj, dziewczyny, to było przypadkiem, uspokójcie się. No dobra, dziewczyny, to jaki jest plan? Jedzenie ołówków nie wchodzi w grę. Może coś złamiemy? Orety, Diana, nie! Skoro nie, to co sugerujesz, Jana?
Powiedzmy, że wszystkie mamy ból brzucha.
Aha, albo powiedzmy, że wszystkie mamy te dni. Dziewczyny, obawiam się, że pielęgniarka w to nie uwierzy. Aha, na pewno tego nie kupi. Dziewczyny, użyjcie mózgu, coś wymyślimy. Dziewczyny, a może ktoś ma serowy popcorn? Laila, a po co? Diana jest uczulona. Nie, Laila, nie ma mowy, żebym to zrobiła. Nie rozumiesz, co się wtedy dzieje. Cała moja twarz robi się opuchnięta, a moje oczy tak tu wyskakują. Dziewczyny, mam pomysł. A jaki?
A jaki?
Pójdę do pielęgniarki i powiem, że źle się czuję.
Aha, Nat!
Pielęgniarka da ci test ciążowy. Zapomniałaś, Nat, jak Marina z jedenastej klasy poszła do pokoju pielęgniarki i powiedziała, że czuje się źle, a ta dała jej test. Tak, Nat, i co z nami? My też jesteśmy chore? Dobra, dziewczyny, próbowałam coś zasugerować. Jeżeli to wam się nie podoba, to pomyślcie same. Dobra, dziewczyny, chodźmy na trening, a potem pomyślimy dalej. Wiecie, jaki jest trener, będzie wściekły, jeżeli się spóźnimy. Tak, zgadzam się, chodźmy.
Spójrzcie, dziewczyny, w ogóle nas nie obserwują.
No i trudno. Dziewczyny, w naszej szkole jest jeszcze dwóch singlów. I to fajnych, nie tak jak oni.
Usiądźcie i popatrzcie na siebie. Właśnie straciliście swoje dziewczyny.
Dima, ja chyba nic nie jadłem.
Koszykarze i cheerleaderki wszystko zjadły.
O, futboliści, co u was słychać?
Nie no, to nienormalne. Teraz zostanę singielką, nikt mnie nie będzie chciał.
Mam zły humor.
Jesteśmy głodni.
Chłopaki, mam w plecaku kilka kanapek. Chcecie? Podzielę się. Kev, a mi mama dała kilka pasztecików. Chcesz trochę?
Nie no, dziewczyny, to nie fair. Ja nie mam ani pasztecików, ani kanapek.
Gigi, jesteś za mała, żeby podrywać futbolistów. Chłopaki, chcecie czegoś?
Nie, nie, nie chcemy.
chcemy. Same zjedzcie swoje kanapki.
Z waszych śmierdzących toreb.
Ha, ha, ha! Widziałyście to? Nie macie z nimi szans.
Tak, Gigi, uspokój się.
Patrzcie, dopiero co zerwaliśmy, a już podrywają futbolistów. No i Gigi też się rozgląda. Mówiłem wam, że związki są do kitu. Trzeba być mężczyzną. Mężczyzną!
Julie, słyszałem, że masz jakieś paszteciki, to prawda?
Tak, Artem, mam paszteciki, ale nie dla ciebie. Artem, jak do mnie wrócisz, to dam ci kanapkę.
Nie kupisz mnie za kanapkę. Mężczyźni, mężczyźni.
Patryk, a jak ty spojrzysz mojej mamie w oczy? Nie pamiętasz, co jej powiedziałeś? Że wyjdziesz za mnie, że mnie kochasz.
Patryk, ty tak serio? Twoja mama chyba zrozumiała, że to żart.
Co? Patryk, co ty powiedziałeś? Powtórz to, nie zrozumiałam.
A niech to, dziewczyny, test za piętnaście minut. Co mamy zrobić? Iść napisać test i dostać jedynkę? Czy jakoś się z tego wymigać? Nie, Diana, nie pójdziemy pisać tego testu, musimy coś zrobić. Diana, a ty wspominałaś coś o złamanej nodze. Nat, ona mówiła o ręce. Dziewczyny, złamana ręka nie zadziała. Musi być coś innego. A może skręcona noga? Dziewczyny, to dobry pomysł. Mogłyśmy złapać kontuzję na treningu.
No dobra, dziewczyny, ale co z nami? My też nie chcemy pisać testu.
Diana, no dobra, ty skręciłaś stopę. A co z nami? Dziewczyny, a wy przecież musicie mnie wspierać w drodze do szpitala. Przecież nie poradzę sobie bez was. Dokładnie, przecież pielęgniarka nie puści jej samej, a my jej pomożemy.
Tak, Diana, a która stopa cię boli?
Laila, lewa. No dobra, znajdźmy jakieś bandaże.
Czekajcie na mnie.
Mam coś. Dobra, owijajcie. I co, Diana, może być? Jasne, dziewczyny. O, dziewczyny, pomóżcie mi. Jesteś świetną aktorką, Diana. Oj, oj, dziewczyny, to naprawdę boli.
Diana, jeszcze nie jesteś u pielęgniarki, nie udawaj.
Jeszcze czas. Dziewczyny, wczułam się w rolę. Dziewczyny, to jest takie ciężkie.
Nat, myślisz, że nam jest lekko?
Pomóżcie mi. Noszę torby tylko dlatego, że nie chcę iść na test.
A niech to, Diana, jesteś ciężka.
Dziewczyny, a mówimy o tym koszykarzom? Diana, zróbmy to lepiej bez koszykarzy.
Czy możemy coś zrobić bez tych chłopaków?
No to chodźmy. Au, au.
Yo, Smiley, gdzie są cheerleaderki?
Spokojnie, browiasty, kazały czekać, to czekamy.
Na co czekać, nikogo tu nie ma.
Coś wymyślą, potem wyjdziemy z nimi, a potem pójdziemy do Diany.
I będziemy jeść, aż się nie najemy.
Dobra, czekamy. Diana do nas zadzwoni.
Rany, Kev tak współczuje Dianie, zwichnęła stopę.
Dima, daj mi już spokój z Dianą.
Dziewczyny, słyszałyście, czy liderka skręciła nogę?
Nie martw się, pielęgniarka ją zaraz sprawdzi.
I nigdzie nie pójdzie i będzie musiała napisać test. Co, Diana, udajesz, że skręciłaś nogę? Nie chcesz pisać testu.
Możecie wierzyć albo nie. Mamy dokumenty, jedziemy do szpitala. Tak, jedziemy do szpitala.
Diana, mogę cię ponieść w ramionach.
Nie, Dima, nie trzeba. O rety, ona naprawdę skręciła nogę. Tak jest,
Dziewczyny, udało się, jesteśmy wolne.
Ciii. Dziewczyny, ale to dobrze, Diana nie będzie w stanie tańczyć teraz przez długi czas.
I drużyna cheerleaderek jest w niebezpieczeństwie.
Ale z was żmije. Jak tylko Diana się źle czuje, to się cieszycie. Ej, co się dzieje z cheerleaderkami? Wyszły. Diana skręciła nogę. Rany browiaste obiecały nam.
Nie martw się, zapamiętamy im to.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo, squad shit be my bro.